Witam i zapraszam wszystkich fanów modeli i kolejek do obejrzenia dzisiejszego szczególnego dwuczęściowego odcinka z serii Super Gościu Przedstawia. W tej pierwszej części przedstawię Wam T G V model firmy Mehano. Najpierw spójrzmy na pudełko. Jest to karton. Pikowany karton z rogami. Z tyłu mamy wizerunki pojazdów typu pociągi. Mamy też wykaz, co karton zawiera. Numer seryjny, oznaczenia wszelkiej maści oraz nowość. Zbierz całą serię. Oraz oznaczenia typu nie moczyć i uwaga tłukące. A. Zabawka działa na prąd. Wejdźmy teraz, a bardziej otwórzmy karton, co ja już zrobiłem. Pierwsza część pudełka zawiera zasilacz, parę sztyftów do łączenia torów i, uwaga, wagon i elektrowóz. Przyjrzyjmy się najpierw elektrowozowi, który jest tak naprawdę jednym z wagonów. Tak serio, po zabawce modelarskiej typu kolejka spodziewałbym się większych detali. Są, ale, od, ale wewnątrz niestety brak, brak spodu. Wygląda raczej jak pociąg z epoki Flintstona. Ciekawostką może być też podnoszony pantograf, a właściwie dwa. I to podwójne. Pokażę wam, o co wam, o co mi chodzi. Drugim, drugi, zes, dru, drugi pudełko, e, pudełko to, to opakowanie zawiera też wagon, który niestety jakby co nie ma wnętrza. Wagon jest dobrze wykonany, lekki i przede wszystkim pokazuje dobrze szybką kolej. Teraz przejdźmy do drugiego, zasadniczo troszkę bardziej różniącego się opakowania. A Który w moim przypadku zawiera trochę rozgacone szyny. Szyny, bo torów jest paręnaście, łuki i proste. Mamy też specjalny tor, terminal, który zawiera konektory do łączenia. Dobra. Ale co to byłby za T G V bez zrecenzowania drugiego wagonu, dru-, drugiej części? Pamiętacie tamten, tamten wagon? Tu miał zielone, ten ma czerwone. I ten ma jedynkę, a tamten dwójkę. I jakby to nie było na pociąg, super pociąg, druga loko-, drugi wagon jezdny, będący tak naprawdę lokomotywą, też nie ma wewnątrz środka. Są tylko wózki. Co ciekawe, spód pojazdu jest ciężki i najprawdopodobniej metalowy. Jak, jakby się popsuło, to można użyć jako oso-, o, o, osobistej broni tego pociągu, ale nie radzę. Podobnie jak w tamtym wagonie ostatnim, pantografy się otwierają. O tak, są na, na dodatek są regulowane na zawiasie typu Transformers, łapy robotów. I to koniec części pierwszej. W części drugiej zrecenzuję drugą, drugą kolejkę, też firmy Mehano, ale oldschoolową. Zapraszam do obejrzenia. I do, do oceniania moich filmów na YouTubie. Do widzenia. A, do części drugiej.